Tak, to jest Terols jest ze mną. Po raz kolejny.
Dioxtan.
Po raz kolejny.
Dioxtan?
Znowu się mnie pyta.
Nie, to było już takie bardziej denerwujące.
Bardziej odmieniująco, rozkazująco, prosząco, pytająco. Zagram sobie multiplayer.
Sam jesteś pytający.
Teraz ja kontroluję wszystko, a nie on.
Zakład?
No kliknij, zajointuj.
Joint.
Ja mówię join, nie join, tylko joint. Spust mi nie działa w drugim padzie, na którym gra Dioxtan, dlatego sobie wieprzniemy test track oval, 3 okrążenia.
Nie no, 4 byś mógł.
Nie wiem, czy się da 4, wiem się, że się da 5. Dobra.
O, no to jest genialne, akurat.
Symulacja.
Mogę wziąć jakiś dobry samochód.
Pa, wszędzie akurat NSX. Same rekordy.
No dzięki mnie.
Akurat NSX to ja jeżdżę, ty pustaku.
Cicho siedź.
O, to jest fajne auto.
Oni nie muszą o tym wiedzieć.
Tak już wiem.
Ja ostatni biorę.
Albo
Ja ten chyba ostatni biorę.
tego?
No, ten właśnie.
Podobasz mi się wczoraj. Nie.
Nie no, czerwony był ładniejszy.
Przecież. Jeszcze sobie nagram, poczekaj, właśnie włączę PS2. Cały czas włączona była, no. Gramy na jego nowym mikrofonie ze słuchawkami.
No, ten, to.
Test track oval!
Aha, żeby zaś nie zatrzeć silnika.
Trzeba uważać, nie? Nasze zatarcie.
Tak trochę.
Ono się sobie będzie Nie no.
Ile taki pad kosztuje?
Widy?
Tak? Myślę, że około 8, 6.
Co? Ten chodzi około stówki nawet. Duke. Tak zwany. Aaaa.
Nie zatarłem nic. A!
Czekaj. Ja nic. W sumie.
Dziwne dziwoty.
Cicho, ty jak ja mam lepsze rozpędzenie? Przecież ty masz lepsze rozpędzenie. Mam 8,3.
Nie, ja mam speeda dobrego.
Ty masz 8,5 rozpędzenia, mam... Ej, weź!
Sorry!
To było chamskie.
Sorry!
Jeszcze cię dojadę. Jaki ładny obrocik. Jeszcze cię dojadę, zobacz.
Sorry, to nie było chamskie, tylko to było nieumyślne.
Nieumyślne spowodowanie śmierci.
Nie no, śmierci nie, przecież żyjesz.
Nie. Straciłem jedno z żyć. Nie widzisz?
A co ty jesteś kot?
Nie.
Że masz dziewięć żyć?
Nie. Ja być człowiek.
Kurde.
O, widzisz, widzisz, karma się odpłaciła.
A.
Ja jeszcze w ciebie wiadę. Nie, żartuję, nie chcę. <laughs> Jeszcze w ciebie wiadę. Miałeś rację.
Ej, układ kierowniczy mi poszedł.
Po co ja tu mu...
Tak.
I też.
Kurde, ej, teraz nie wyjadę.
Powtórzymy?
No to powtarzamy, bo ten... Nie wycofam, przecież mi jest jeszcze...
Przewycofasz przeto. Ale hamulec nie działa, debilu, tym się cofa. Y.
Dlaczego mi tego nie mówisz? Ja zawsze tym cofałem.
<laughs> Jak się nie da.
Ale no... Jak mówię, to mówię, jak mówię, to wiem.
A dlatego ty zawsze miałeś problemy z wycofaniem.
No tak jakby. Ja nigdy praktycznie nie cofałem.
Czym ja właśnie wyjeżdżam? Nie, to nie jest Ferrari chyba. No to nie jest Ferrari, oj. To jest jakieś lepsze auto niż Ferrari.
Kurde, i strasznie zarzuca nim.
Za szybko. Bo się od 250 się strasznie szybko rozpędza i się zbyt szybko rozpędza, żeby miał jakieś szanse na drodze.
Ty jesteś obok mnie zaraz?
Mhm. Także się oddalasz, bo jedziesz szybciej, nie? Ja te 330, ty 350.
Fuck, no.
To już może nie. <laughs> Miękki. To już były twoje błędy. Dobra, nie będę dodawał już więcej prędkości, będę na razie jechał 210.
Patrz, ej, Y tu u mnie jest...
O, umiem. Fajnie, bo tu można sobie... Wiesz, trzymam stałą prędkość.
Ale zobacz, Y naciskam.
A nie Y, tylko X właśnie chyba jeszcze. Sorry, pomyliło mi się, wow.
Aha, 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 już walnę.
To weź jakoś coś ci już jakiś iskra poleciało. Dobra, trzymam stałą prędkość ponad 300 km.
Czekaj, teraz obczajmy, czym się cofa. X-em.
I sam się też tak driftuje. Juuu. Widzisz?
To mi mów szybciej takie rzeczy, a nie.
Paka, maka paka jest.
Paka, paka.
Maka paka, nie paka paka.
Tu cię maka, paka.
Teraz to też. Dobra, patrz, jak zwalnię, zwolniłem cię na mecie, masz szansę, żeby mnie trochę dogonić.
Kurde, to jest za trudna trasa, człowieku, no. Nie ma czegoś prościejszego?
Za dużo zakręt. Jest.
No jakieś...
Prosta.
No jest?
No. Dajesz? Chcesz? A to jest dosyć krótka prosta, bardzo krótka.
Czekaj. Patrz. Coś mi poszło. Chyba skrzynia mi poszła.
No to kliknij biały. Masz na dole. U mnie jest... No.
No.
A mi nie, u mnie wszystko działa. Masz zatarty silnik?
Nie.
No w sumie tak się będziesz wolniej rozpędzał, bo ci w sumie też trochę skrzynia to zawadza pewnie.
No. Jadę mniejszy teraz.
Patrz, przednie koło się prawie w ogóle nie rusza.
Na którym ty jesteś w zakręcie?
Jestem na prostej numer sexy. Nie wiem, czekaj. 250, boga, 250. Jest 250, 350. To jest torpedo, wow.
A teraz tak gdzieś wyrżnąłeś.
Ci tu spróbuję zrobić sobie Tokio Drifta. No czekajcie, ja chciałem ciągnąć. No coś w tym stylu, coś w tym stylu, co jeszcze ciągnąłem. A całkiem długo ciągnąłem tego drifta.
317. X-em się driftuje?
Mhm.
Jak wpadnę w poślizg.
Dlatego ty nie masz innej opcji hamowania.
Tylko to jest trochę ciężko zahamować, bo ciężko jest opanować, trzeba niekiedy też wiedzieć, w jaką stronę obrócić. Tego ja będę musiał sobie...
Dlatego ja tutaj nie hamuję praktycznie.
Bo to się nie hamuje, po co tutaj hamować?
Człowieku, to jest...
Tylko ty byś tutaj hamował. Ty zawsze tu hamować?
Nie.
No właśnie. Czekaj, czy mi się uda ciebie
Czekaj za mną!
Będę próbował cię zdublować.
Chyba cię pogięło.
No jak ty się rozpędzasz 320, 330, teraz jak ja się rozpędzę 350, to na prostej. Są większe...
Tutaj
Jeszcze, że ty możesz gdzieś walnąć. Są na to spore szanse.
zrobię ci na złość i będę próbował w nic nie walnąć.
Ty zawsze słabo próbujesz, nie?
Bo ja mam po prostu zósemkowane koła, no.
Co jest już ósemkowany? Ciebie zósemkowali, jak byłeś mały, przyznaj się.
Nie.
Ale mi koła latają. Trochę farby im zostawiłem, chociaż lakierku znaczy się. No, to i też.
Co ty robisz?
Kości kontroler przestał przez chwilę łapać. Żal. Tobie, nie mnie. Mnie kabel jest cały, u ciebie tak się trochę odrywa. No w sumie pad za dwie dychy, mów co chcesz.
Tak samo jak słuchawki z mikrem.
Ale pad! I to jeszcze jest podróba, to są jakieś dobre słuchawki. W miarę. W miarę dobre są.
Tak mi się lepiej gra na takich padach od Xboxa niż na takich...
Ale to jest podróba pada, nie? To jest oryginalny z Microsoftu taki duży.
No ale... Tak mi się lepiej na Xboxa gra niż na PS na przykład.
No jest lepiej gałką jest stawiona. Między innymi.
Bo są te dwa cycuszki tak.
Tam też są cycuszki, tylko że...
Ale tutaj są takie właśnie, to się skręca i te takie. A tam to są obok siebie i nie ogarniam, o co chodzi.
Da się też. Może sobie tylko tam teraz skręcam.
Nie zakręci już.
Właśnie, zagramy w Far Cry, tylko nie dasz rady rzucać granatami. Ja też nie będę rzucał granatami.
Ja nie umiem grać w Far Cry, ja nie ogarniam kamery.
Z przodu jest.
Ale lata w górę, w dół i te takie, ja nie ogarniam tego.
No to mam krótką misyjkę w Halo 2. We dwóch.
Czyli co to jest?
Strzelanka też, tylko że we dwóch jesteśmy razem.
Razem w teamie?
Ta.
To możemy. Ale też kamera tak lata jak w Far Cry'u, czy nie?
Nie, jest taka sama kamera, ale nie wiem. Nie tak. Możesz sobie ustawić, czy ma latać tak w górę, w dół mocno, czy słabo. Można sobie ustawić.
Słabo właśnie.
Można sobie ustawić.
Ostatnie okrążenia jeszcze.
Ale Xbox syczy.
Jeszcze okrążenia zostały. Dojedziemy.
A ciekawe jak to.
Weź zepsuj skrzynię też.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Ej, to teraz jak widzowie tego nie słyszą, to walniesz przez przypadek w coś na końcu, no nie, i dasz mi wygrać.
Nie. A co?
No dasz.
Nie.
Tak, bo ja muszę wygrać. Chcesz, żeby kolega chodził głodny? Chcesz?
No co ci da? Przecież i tak ci z tego kasy nie da.
No ale będą kartofle. A potem ziemniaki.
Ja ci dam ci jakieś, o Jezu. Garnek też ci mogę pożyczyć. Bo w sumie mam jakieś dwa niepotrzebne gary.
No wiesz, ale jak ja wygram wyścig, to będę miał więcej fanów, więcej subów. A im więcej subów, tym szybciej coś tam będzie. Nie?
Nie.
To nie. To nie! Wszystko tak.
Patrz, dopiero wychodzisz z zakrętu, nie? Już jestem na połowie ostatniego zakrętu.
Na prostej to praktycznie nigdy nic nie walę.
Oprócz bandy.
A ty zostawiłeś tu lakier.
Na zakręcie, na początku zakrętu zostawiłem, bo się zagapiłem. Czekaj, o tak zrobiłem, tak zajechałem. Dokładnie tak.
I co w tym trudnego? Dobra.
Patrz, to jest różnica, to jest tak, a to jest tak. Dobra, zobaczymy, co się stanie. Czekajcie, o.
Dobra.
Układ kierowniczy. To mi sam
Kurde, zagapiłem się na ciebie.
się rozpędza. To nie skręcam.
Staram się nie ruszać padem, żeby ten... No, jak ci poszedł układ kierowniczy, to raczej ten.
On mi się... Tylko go prostuję. On sam jedzie.
Ledwo co. A silnik masz cały.
Ale ja nie jadę, ja nie daję gazu.
Aha.
Się zaczyna zwalniać. <laughs> Jeszcze zdążyłem. Jeszcze żeś we mnie czasem.
Było szybciej. Czekaj, o ile byłem później?
Parę setnych sekund. Dobra. To my się z wami żegnamy jak na razie. On ma brzydkie okulary, ma otwartą gębę i dziwne uszy.
Bo przegrałem, no.
<laughs> Dobra.
To wszystko przez ciebie.
Do zobaczenia, cześć.
Cześć.